Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchajcie, <clears throat> w trakcie nagrywania tego filmu możecie usłyszeć z tła dźwięk kaszlu. No właśnie. No niestety mam chore dzieci w domu i tak to wygląda. Stąd nagrywanie w tak późnej porze, gdyż trzeba się nimi zajmować w ciągu dnia. Ten film potraktuję tak troszeczkę rozgrzewkowo, żeby wdrożyć się po moim wyjeździe, <clears throat> który był bardzo udany. Ale od razu nawiążę do tematu, o co chodzi. Słuchajcie, nakręciłem ostatnio filmy dotyczące tak zwanej wojny domowej w komunistycznej Polsce zaraz po zakończeniu działań, znaczy po przejściu frontu, przede wszystkim przez ziemię polskie w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Nagrałem o patrzeniu się na historię z zachętą do tego, żeby nie patrzeć na historię w sposób czarno-biały. No nie da rady, no nie przebijam się, <laughs> że tak powiem, ze swoją retoryką, gdyż jak zawsze emocje biorą górę wśród wielu oglądających moje filmy. <clears throat> No i troszeczkę mnie to, powiem szczerze, niepokoi, że ludzie są tak łatwowierni albo po prostu tak głupi niektórzy, że wierzą w jakieś niestworzone bajki. No, słuchajcie, yy, szczególnie widać to na Facebooku, kiedy yy, jakieś yy, strony w zamyśle pewnie dobrym, właściwym, w dobrej wierze publikują na przykład infografiki, ewentualnie reklamują jakieś klipy mówiące przykładowo o tym, że wojskowe sądy rejonowe w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstego wydały osiemdziesiąt tysięcy wyroków śmierci. I w wyniku tych wyroków śmierci od trzech, od trzydziestu tysięcy do pięćdziesięciu tysięcy żołnierzy podziemia niepodległościowego zostało zdradziecko zabitych strzałem w głowę albo powieszonych, albo te, i, i tego typu rzeczy. No jak się czyta takie bujdy, słuchajcie, no to nóż się w kieszeni otwiera. Nie dlatego, że mm, chcę umniejszać tragedię narodu polskiego, tragedię żołnierzy niezłomnych, tragedię polskich patriotów mordowanych przez komuchów, tylko uważam, że bezpodstawne zawyżanie do jakichś absurdalnych poziomów danych dotyczących strat polskiego podziemia w latach walki z komuną, absurdalne zawyżanie mm, O, ośmiesza, deprecjonuje badanie historii w tym temacie. Daje argument wszelkim wrogom mm, tego, by mówić o żołnierzach wyklętych. Daje argument, bo oni zaraz mówią, patrzcie jakie barany, zaraz kurwa okaże się, że pół miliona żołnierzy wyklętych było i yy, dostają ku temu podstawy. No słuchajcie. Sprawdzałem wielokrotnie źródła na ten temat, czytałem większość historyków, znaczących historyków zajmujących się od lat tematyką żołnierzy niezłomnych oraz podziemia niepodległościowego po tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, jasno określa, że wojskowe sądy rejonowe wydały, najczęściej pojawia się tutaj liczba około trzech i pół tysiąca wyroków mm, śmierci, skazujących na śmierć. Z tego wykonano tych wyroków od dwudziestu pięciu do trzydziestu procent. E, To jest bardzo dużo oczywiście. To jest bardzo dużo i wielka strata ludzka. A największe źródła, największe liczby, jakie są podawane przez miarodajne źródła, ostatnie badania I P N-u już można powiedzieć na tym kierunku zakończone. Mówię cały czas o rejonie ograniczonym od wschodu linią Curzona, bo to, co się działo po przejściu, po ogłoszeniu, nie wiem, P R L-u w czterdziestym czwartym roku, co się działo za naszą wschodnią dzisiejszą granicą, to my chuja wiemy. Mówię cały czas o tym. I ci, którzy podają te liczby z kosmosu osiemdziesiąt tysięcy, też mówią o naszych rejonach tutaj. Największe liczby, jakie są podawane, to jest dokładnie osiem tysięcy osiemset pięćdziesiąt osiem wyroków śmierci wydanych przez wojskowe sądy rejonowe. Z tego wykonano znowu, tam z tego co pamiętam, żeby nie spalić, około dwa i pół do trzech tysięcy wyroków, coś, coś koło tego. Też coś na granicy tam dwudziestu pięciu do trzydziestu procent mniej więcej. No ale nie osiemdziesiąt tysięcy. Nie osiemdziesiąt tysięcy, po prostu jakiś baran dodał sobie jedno zero i kurwa to tak fajnie wyglądało, bo to wie, tak dużo. No i stąd te straty, kurwa, potem trzydziestu do sześćdziesięciu tysięcy żołnierzy podziemia. Przypominam, że przez partyzantkę antykomunistyczną po drugiej wojnie światowej przewinęło się około dwudziestu tysięcy ludzi. Około dwudziestu tysięcy ludzi, niektóre źródła podają do dwudziestu pięciu tysięcy ludzi, jednak te liczby wydają się już być mocno przesadzone i uważają tak wszyscy historycy, którzy zajmują się tematem. Nie ma, słuchajcie, co zakłamywać historii. Trzeba mówić tak, jak było. Nie można przeszacowywać w drugą stronę mm, liczb wszelkich dotyczących właśnie na przykład strat. Dlatego, że zostawiamy potomnym straszny mętlik potem w tej historii i kurwa nie będą rozumieli naprawdę, o co tu chodzi. Że tak diametralnie różnią, różnią się na przykład podawane liczby dotyczące strat polskiego podziemia. Kiedy zwróciłem na to uwagę pod paroma postami na Facebooku, że no bardzo często ostatnio pojawiło się w ostatnich dniach, w szczególności z okazji święta żołnierzy wyklętych, pojawiło się mnóstwo tego typu artykułów, które takimi szokującymi liczbami wielkimi rzucały, czy artykułów i postów, kiedy tylko zawsze, słuchajcie, jak zwróciłem uwagę, że i według badań wszelkich historyków, I P N-u i tak dalej, tu podawałem linki i konkretne cytaty, według badań te podane przez ciebie, tam taki i owaki człowieku, grzecznie zawsze, liczby są wyjęte z tyłka. Spotykałem się, słuchajcie, od razu, co ty kurwa wiesz o historii? Ciulu, kurwa, baranie, chuju, kurwa, Polak, polskich patriotów mordowali, a ty komuchów bronisz, kurwa. Słuchajcie. Puh. Nie lubię strasznie debili i czasami sam się mylę w niektórych rzeczach, słuchajcie, jeżeli podaję jakieś rzeczy, staram się wszystkie fakty sprawdzać. Z rzadka mi się zdarzy coś pierdyknąć babola, ale zdarza się, ale ja się potrafię przyznać do błędu. Staram się na przykład wszystkie moje wypowiedzi, posty, bo czasami jak mówię, wiecie, na bieżąco, no to czasami można coś chlapnąć, pomylić się w czymś i tak dalej, ale wszystkie posty na przykład, które publikuję pisemnie na Facebooku, na moim prywatnym Facebooku, sprawdzam zawsze różne, w różnych źródłach. W różnych źródłach sprawdzam, żeby nikt mi potem nie zarzucił, że mm, jakieś babole pisze. Zawsze spotykam się z reakcją, no kurwa, co ty wiesz, głupku, kurwa. Mimo że na tacy taki rozmówca ma podane przeze mnie wszystko, kiedy ja proszę o źródła, najczęściej dostaję stek wyzwisk. Nie idźcie tą drogą, nie idźcie tą drogą. Na razie trzymajcie się, cześć.